To jest moim jakimś wewnętrzną potrzebą, którą jest czymś bardzo ważnym, którą bardzo szanuję. To znaczy powiem na tyle, że znowu nie jestem aż tak, że muszę aż tak często gonić do tych synagog. Natomiast nie opuszczę na pewno soboty, świąt i jakichś typowych tradycji i zwyczajów żydowskich. Nie. Ale nie jestem aż tak, żebym był troszkę pod względem religijności trochę zwariowany. Nie. Zresztą wydaje mi się, że każda jakaś tego typu przesadność jest, nie jest rzeczą zdrową. Czy to będzie w religii żydowskiej, czy chrześcijańskiej.
Proszę powiedzieć, czy pan zna język hebrajski?
Bardzo słabo.
Mhm. Czyli jeżeli pan się modli, to po polsku? Czy...
Nie, mogę się modlić po hebrajsku, ale mam równocześnie książkę modlitewnik, który jest wydany w języku polsko-hebrajskim. Że modlitwa, która jest polsku, pisana po polsku, jest równocześnie na tej samej stronie, jest modlitwą po hebrajsku. Ja tego, który się modli po hebrajsku, nie bardzo nadążam po hebrajsku, żeby... Niektórzy modlą się tak, że w ogóle nie mogę nadążyć, no to się modlę się to, co mam po polsku, bo to jest jedna, ta sama modlitwa, tylko że jest pisana w języku polskim.